To znaczy od razu na pewno rzuca się w oczy to, że w drużynie jest wspaniała atmosfera, no i to mogę powiedzieć z ręką na sercu, bo wszyscy są bardzo komunikatywni, jest dużo śmiechu, także czuję się w drużynie bardzo dobrze, miałem kilku znajomych. Natomiast co do samej gry, to wiadomo, że jeszcze musimy poprawić dużo aspektów, ale z tego, co mówili chłopaki, no to wiadomo, byliśmy w okresie bardzo ciężkich treningów. Ja tak samo w Jagiellonii dostałem mocno w kość, także potencjał piłkarski od razu da się zauważyć, bo wielu chłopaków posiada takie inklinacje do gry właśnie na jeden kontakt, takiej kombinacyjnej, także jestem bardzo pozytywnie nastawiony.
Jakie są Twoje nadzieje związane z tym okresem wypożyczenia, z przyjściem do Korony Kielce? W Jagiellonii w jesieni zagrałeś niby 10 meczów, ale to było ledwie tam 270 kilka minut bodaj. Jeden gol zdobyty. Tu pewnie liczysz na dłuższe występy i więcej bramek.
No oczywiście, ale to już wiadomo, muszę dawać trenerowi argumenty ku temu, żeby dostawać dużo więcej szans. Wiadomo, w Jagiellonii jak drużyna zaskoczyła, na którym miejscu skończyliśmy. No było dosyć ciężko, bo zawodnicy ofensywni robili dobre liczby, nie było jakby sensu tego rotować. A wiadomo, no, od napastnika wymaga się bramek, ja będę do tego dążył, żeby stwarzać sytuacje i te bramki zdobywać.
Czy gdzieś tam, Maciek, możesz pójść drogą Łukasza Sekulskiego, który przyszedł do Korony? Pierwszą rundę miał może średnią, ale ta jesień była przyzwoita. 5 bramek, 10 meczów, więc gdzieś tam się pozytywnie zapisał w historii Korony.
No oczywiście, słyszałem, że tutaj Łukasz ma szacunek za to, jak jesienią występował. Wiadomo, też mu się przyplątały urazy, ale na pewno to jest dobra, dobra ścieżka i też dobra decyzja, że jestem tutaj. Ja jestem osobiście zadowolony, ale tak jak wspominam, to ja muszę dawać argumenty trenerowi.
Półtora roku temu za trenera Brosza byłeś na testach, bo wydawało się, że jest szansa, żebyś przyszedł do Korony. Wtedy się nie udało. Czas trochę minął, jesteś w Kielcach.
Tak, wiadomo, jeszcze musiałem po drodze zahaczyć o pierwszą ligę, tam dobrymi występami dostałem szansę gry w Ekstraklasie, no za bardzo z tego nie skorzystałem, ale tak jak mówię, z dużymi nadziejami tutaj przychodzę, walczę o swoje i cieszę się, że jestem w tej drużynie.
Trener Bartoszek mówi, że jesteś typem zawodnika, to pokazały twoje występy w pierwszej lidze, że musisz czuć zaufanie szkoleniowca do siebie i wtedy odwdzięczasz mu się dobrymi występami.
Możliwe, że coś w tym jest. Troszeczkę może miałem problemów właśnie na przykład w Jagiellonii, tak jak Pan wspominał, 10 występów, mało minut, ale jakieś tam pojedyncze szanse dostawałem. No nie za bardzo się sprawdziłem w roli jokera. Może wchodząc na 5 minut, strzelając bramkę, można było sobie poprawić sytuację, ale to już jest przeszłość, rozdział zamknięty i nowy klub, nowe nadzieje.